Hej wszystkim, robię dzisiaj slajma z piaskiem kinetycznym. Składniki: klej przezroczysty, boraks, różowy piasek kinetyczny, kolor jest dowolny, oraz miska i łyżeczka. Na początek zrobię slajma z kleju przezroczystego. Chyba każdy wie, jak się go robi. Gdy slime będzie gotowy, dodam do niego piasek kinetyczny. Od razu przepraszam Was za ślady na rękach, ale bawiłam się z małym pieskiem. A teraz zabieram się do robienia slajma, wrócę do Was, kiedy go zrobię.
Slime już gotowy, więc teraz dodam do niego piasek kinetyczny. Nie bójcie się, gdy podczas mieszania slime'a z piaskiem slime się trochę rozpuści. Trzeba po prostu dodać do niego więcej boraksu lub aktywatora, który posiadacie. Wezmę tylko trochę piasku kinetycznego i sądzę, że tyle wystarczy, więc teraz dodam go do slime'a. Piasek kinetyczny już dodany, teraz go wymieszam ze slime'em i wrócę do Was, kiedy skończę. Slime z piaskiem kinetycznym już wymieszany. Powstał piękny różowy kolor, który przypomina mi gumę balonową lub watę cukrową. Slime ma super strukturę oraz konsystencję, super się rozciąga, ale drobinki piasku pozostają na dłoniach oraz rozsypują się dookoła, co wygląda jak brokat.
Polecam Wam zrobić tego slajma, a jeżeli ktoś już robił tego slajma, to może podzielić się swoją opinią w komentarzu. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji, jeżeli tego nie robicie. A jeżeli chcecie zobaczyć moje kolejne filmy i ich nie przegapić, to możecie kliknąć w dzwoneczek. Ja się z Wami żegnam, cześć!